Byliśmy zespołem, który systematycznie sygnalizował przez kolejnych 13 raportów, że sytuacja w górnictwie węgla kamiennego jest zła i będzie się pogarszała.
W polskich siłach zbrojnych przeprowadzone zostały fundamentalne zmiany ilościowe i jakościowe.
To ósma pod względem liczebności armia w NATO, doświadczona w działaniu, realizująca ambitny program transformacji.
Ten moment, kiedy <clears throat> Europa zdejmuje z siebie ten strach przed wojną, niestety się skończył.
Dzisiaj mamy ataki terrorystyczne, dzisiaj mamy samotne wilki, ale nie zapominajmy również o tych klasycznych zagrożeniach, a więc ataku powietrznym, a więc klasycznym ataku rakietowym czy artyleryjskim. I dlatego tak bardzo kompleksowo musimy potraktować programy zbrojeniowe i systemy obronne.
Przy współczesnych środkach wybuchowych jest naprawdę bardzo poważny, w związku z tym to jest bardzo
Pierwsze miejsce zajęła pani Anna Mirzyńska. Serdecznie zapraszamy. Gratuluję, zapraszam.
Gospodarka, administracja publiczna to nie są tylko ćwiczenia, to nie są tylko wykłady, to jest możliwość pracy naukowej przy dobrej opiece naszej kadry.
Dawno mnie tu nie było, to pierwsza uwaga i muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, jak profesor rozwinął skrzydła.
<laughs> Mogło być lepiej.
To jest pomysł, który przywiozłem z Ameryki. To jest łamanie pewnego stereotypu, pojęcia starości.
Będziemy w tej chwili otwierali dwie
Wzornictwo jest nieodłącznie związane z przemysłem. Jeśli ten przemysł rozwija się dobrze, no to i wzornictwo siłą rzeczy również. Zaczynamy dostawać międzynarodowe nagrody, no to o czymś świadczy.
Czuję się, jakbym się broniła dosłownie 2 lata temu. Mam nadzieję, że wasze kariery też się tak potoczą, że będą twórcze, kreatywne.
To jest lampa, która się nazywa Construction Deconstruction. Tutaj lampę musimy skonstruować. Ta lampa się nazywa Okaeri, co po japońsku znaczy witaj w domu.
Kiedy kupujemy marki z innych krajów, to Polacy, polscy projektanci nie mają po prostu na chleb, a kiedy będziemy polski design promować, to nie tylko u siebie w domu, ale także i w świecie.
Sposób
Na sukces rynkowy dzisiaj w branży meblowej on jest pewną formą syntezy doświadczeń, którą mają konsumenci.
Staram się pokazać, jak one funkcjonują i to będzie język, wiedza oraz kod. Kod oprogramowania, kod komputerowy.
Robert Więckiewicz.
Wiem, że po raz kolejny Państwo jesteście rozczarowani. Bo nie Doda. Sorry. Sorry, no nie Doda.
Mamy nadzieję, że się podobało. Słyszeliśmy bardzo dobre opinie od osób, z którymi rozmawialiśmy i dlatego nie możemy się doczekać kolejnego 41. sympozjum w maju.